Zobacz, i to jest normalne w twoim zdanie? Co kurwa?! Bardzo ciekawe, że gość mierzył w górę, od razu wiedział, że w B S na skrzynce siedzę.
Uciąłem mu nogi! Ty! Pełza! Nie, Carlo.
Skoro już o seksie międzygatunkowym, to nasz mobilny git kiedyś mówił, że podoba mu się auto Mini Cooper i jak myślisz, gdyby zasadził w wydech i dał gazu, to ich Cooper Junior miałby kółka po ojcu?
Retailer.
A może miałby tapicerkę z Goku? Ha ha ha.
Licznik wyjebek w Soulsach. W Dark Soulsach trzy wywaliłem się trzysta osiemdziesiąt trzy razy, w Demon Soulsach dwieście cztery, w Dark Soulsach dwa pięćset czterdzieści siedem, w D S jeden czterysta dwadzieścia dwa, Elden Ring tysiąc sto dziewięćdziesiąt trzy, Sekiro osiemset osiemdziesiąt trzy, Jedi tysiąc sześćset. Bez Ogdobogdo trzysta siedemdziesiąt cztery Jedi całe, a z Ogdobogdo tysiąc sześćset.
Krowa muczy, pies szczeka, tak? Kot miaucze, a koń?
Prycha.
<laughs> To też w sumie pycha, no.
A pies szczeka. I mammon pierdoli.
Ale no nie, ja tak... Nie rozumiem tej gry, zaraz wypierdalam to do śmieci. Cały magazynek w gościa wpierdalam. Green, can you stop trolling, please?
Próbowałem sobie dzisiaj kokardkę zawiązać, ale był za krótki siusiak.